Niewiele ponad 5 godzin trwała operacja związana z demontażem wiaduktu kolejowego nad ulicą Orkana w Mszanie Dolnej. Pierwotnie obiekt miał zostać zdemontowany za pomocą dźwigu, jednak w związku z ograniczeniem możliwości dostępu ułożenia maszyny w tym miejscu firma Strabag zdecydowała się na inne rozwiązanie. Najpierw wiadukt został palnikami pocięty na kilka elementów, a jego części zostały przeniesione na łańcuchach przy pomocy dwóch koparek.
Z 15 koła.
Paweł, to nie było 15.
W związku z prowadzonymi pracami ulica Orkana została zamknięta, a przejazd został wyznaczony ulicą Ogrodową i Józefa Marka, gdzie ruchem samochodów kierowali pracownicy firmy do tego działania wyznaczeni.
Ludzie na kursie się nie uczą o takich ludzi jak kierowanie ruchem.
Nie wszyscy kierowcy byli zorientowani w nowej organizacji ruchu. Tutaj przez główne skrzyżowanie w mieście i sygnalizację świetlną dwa samochody ciężarowe wjechały w ulicę Orkana. Dzięki pomocy policjantów kierowcy zdołali wydostać się z zamkniętej ulicy. Podobnie było po drugiej stronie zamkniętej drogi. Mszański magistrat na czas prowadzonych prac zwolnił z opłat za parkowanie kierowców na placu targowym. Wszystko po to, aby nie wjeżdżać do centrum Mszany Dolnej. A mając coś do załatwienia w mieście, warto skorzystać z tej możliwości ograniczenia poruszania się samochodem. Przez najbliższy tydzień ulica Orkana będzie zamknięta. Później na okres 4 tygodni ruch w tym miejscu będzie odbywał się wahadłowo.